Cześć wszystkim, już jestem. Możemy zaczynać. O, świetnie, to przebieraj się, Krzysiek pokaże ci co i jak i do roboty, do roboty. No okej, ale jakaś umowa, jakieś warunki, nie podpiszemy umowy przed rozpoczęciem pracy? Nie, wiesz co, jeszcze nie teraz. Najpierw chcemy sprawdzić, czy nadajesz się na to stanowisko, więc najpierw 3-4 dni na próbę, tak wiesz, żeby się sprawdzić. No okej, ja kumam, ale mieliście podać mi jakąś stawkę, cokolwiek, nawet nie wiem, za jakie pieniądze miałbym teraz pracować. Jak to pieniądze? Mówiłem ci, te dni są na próbę, no musimy zobaczyć, czy będziesz się nadawał, są bezpłatne. Słucham? Przez 4 dni mam wykonywać pracę pod twoim kierownictwem, w wyznaczonym przez ciebie miejscu, w wyznaczonym czasie, co notabene spełnia warunki umowy o pracę i mam to w dodatku robić pro bono? Pro co? Słuchaj, jak ja bym miał dawać każdemu umowę i płacić za dni próbne, to ja bym z torbami poszedł. Posłuchaj, według artykułu 22 Kodeksu pracy jesteś obowiązany zatrudnić mnie za wynagrodzeniem. Ani ja, ani tym bardziej ty nie możemy pozbawić mnie tego prawa. No jak to teraz wygląda, że tylko ja ponoszę ryzyko? No, posłuchaj, przecież jak teraz dobrze się spiszesz, no to ja podpiszę z tobą umowę i ci tam wtedy wyrównam za te dni, no. No ale mam lepszy pomysł. Podpiszmy umowę na okres próbny teraz. Przecież po to ona jest. Wy sprawdzicie, czy ja się nadaję. Ja przez ten czas będę miał pewność wynagrodzenia i ubezpieczenia, a jeśli się nie sprawdzę, to po prostu nie dasz mi normalnej umowy. No to przykro mi, chyba się nie dogadamy, bo widzę, że ty taki bardzo bystry jesteś. W takim razie dziękuję za dzisiaj. Swoją drogą mógłbyś posłuchać Mateusza z profilu Prawo po pracy, to wiedziałbyś, co grozi za robienie takich fikołków z darmowymi dniami próbnymi.